Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Poniżej zapisano 9 różnych liczb. Które z tych liczb są liczbami naturalnymi, które są liczbami całkowitymi. I zaczniemy sobie od liczb naturalnych, czyli całych dodatnich. I mamy tutaj 1. Tutaj uwaga, jest to zapis w formie ułamka, ale nie jest to liczba wymierna, ponieważ 6 dzielone przez 3 to 2. Ale tutaj oczywiście zapisujemy to jako 6 trzecich. Liczbą naturalną również jest 0. Dlaczego? Bo 0 jest liczbą nieujemną. Ok? I 2501. Liczby całkowite mają w swoim zbiorze liczby naturalne. Czyli bierzemy te, od razu przepisujemy sobie to wszystko, ponieważ liczby całkowite to całe liczby dodatnie i ujemne, no i 0, które jest liczbą nieujemną. Natomiast mamy tu tylko jedną liczbę, która spełnia ten warunek i dopisujemy tu jeszcze minus 5. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.